Niech będzie pochwalony Pan Bóg w Trójcy Przenajświętszej i Matka Boża. Witajcie! W kolejnym odcinku analiz, tym razem przeanalizujemy prawdziwość orędzi od księdza Natanka. Ksiądz Natanek, choć ubóstwia orędzia i uważa je za najczystsza prawdę teologiczną świata, to zapomina o kilku ważnych zasadach. Po pierwsze, szatan jest najwybitniejszym teologiem wszechczasów. To on był najbliżej Boga, zanim upadł. Dlatego sama prawdziwość teologiczna orędzi nic nie znaczy, bo szatan zna teologię najwybitniej na całym świecie. Ksiądz Natanek albo o tym nie wie, albo to ignoruje. Po drugie, w prawdziwości orędzi i objawień rozstrzygające są dopiero drugo- i trzeciorzędowe oznaki prawdziwości bądź fałszywości tych objawień lub orędzi. Jak to mówi Pismo Święte? Wszystko poznacie po owocach. Dlatego przyjrzyjmy się dokładnie tym drugo- i trzeciorzędowym owocom orędzi od księdza Natanka. 1. Brak rozeznawania duchów we wspólnocie księdza Natanka wobec głoszonych orędzi. Autentyczne objawienia bywają trudne w ocenie prawdziwości, lecz zawsze dążą do uporządkowania życia duchowego. Pobudzają do modlitwy, pokuty, miłości bliźniego oraz ufności w miłosierną opiekę Boga. Prawdziwe objawienia prowadzą do wzmocnienia więzi z hierarchicznym Kościołem i to właśnie szczególnie wtedy, kiedy jest chory, słaby i zniszczony. Sam Chrystus dał nam przykład, jak wytrwać na drodze krzyżowej i nigdy nie nauczał, jak tworzyć zamkniętą prywatę i budować samowolę jakiejś jednostki. Fałszywe orędzia zawsze tworzą wokół siebie zamkniętą grupę, która nie konsultuje się z żadną odrębną wspólnotą. Fałszywe orędzi ignorują wskazania pasterskie i doprowadzają do zredukowania ilości wiernych według własnych wizji i nakazów. Taki brak otwartości na rozeznanie prawdziwości orędzi prowadzi do izolacji i duchowego błądzenia. To właśnie dzieje się u księdza Natanka i jest także bezpośrednim dowodem na zupełną fałszywość orędzi. 2. Duchowe groźby, zamiast zaproszenia do miłości i przebaczenia. W orędziach od księdza Natanka występuje stanowcze i aprioryczne wykluczenie wszystkich, którzy odrzucają orędzia. Orędzia te stawia wiarę na ostrzu przymusu i szantażu, zamiast zapraszać do niej przez miłość, świadectwo dobrości Boga i wolny wybór. Tak było od wieków, nawet w najbardziej ortodoksyjnej, przedsoborowej doktrynie Kościoła katolickiego. Takie brutalne nacechowanie emocjonalne orędzi od księdza Natanka sugeruje nam coś bardzo ważnego. A mianowicie, że zbawianie przychodzi do nas przez orędzia, z orędziami i w orędziach. A całość katolickiej ortodoksji sprowadza się do bezmyślnego wykonywania rozkazów orędzi. W wielu punktach orędzia od księdza Natanka krzyczą, jak zrobisz to lub tamto, pójdziesz do piekła. A piekło jest pełne takich ludzi. Tamci nie mają duszy. A gniew Boży w końcu spadnie na świat. I tak dalej.
Nawet katolicka ortodoksja nigdy nie nauczała, że piekło jest zbawczą wykładnią. Tradycja katolicka podkreśla, że wiara rodzi się z głoszenia dobrej nowiny o zbawieniu, a nie z jakiegoś ambicjonalnego i dyktatorskiego przymusu. A samo zbawienie osiąga się poprzez nawrócenie. Nigdy z przymusu, tylko poprzez działanie Ducha Świętego w wolności każdego człowieka. Wywieranie presji stoi w sprzeczności z zasadą wolnej odpowiedzi na Boże wezwanie. Czy się to komuś podoba, czy nie, to orędzia od księdza Natanka łamią tą podstawową zasadę wiary, co jest silną wskazówką na ich całkowitą fałszywość. 3. Zupełny brak owoców miłości i jedności w orędziach od księdza Natanka. Autentyczne działanie Ducha Świętego w orędziach przynosi owoc miłości i jedności. Podnosi sumienia do wzajemnego przebaczenia i buduje jedność we wspólnocie oraz serdeczność pomiędzy odrębnymi wspólnotami. Tymczasem orędzia księdza Natanka stały się prekursorem do konfliktów rodzinnych, parafialnych, społecznych i narodowych. Te orędzia wzmacniają podziały i nieufność. Tworzą atmosferę wojny, buntu i gniewu. Zadają rany i nie przynoszą wybaczenia. Roszczą sobie wyłączne posłuszeństwo. Takie odwrócenie celów duchowych w prywatnych orędziach jest najsilniejszym dowodem, że źródłem orędzi nie jest Duch Święty, lecz sam Lucyfer. 4. Zastąpienie życia duchowego modlitewni instrukcjami. Tradycyjna modlitwa katolicka stawia akcent na ciszę, spokój, kontemplację, słuchanie Boga w swoim sumieniu. Natomiast orędzia od księdza Natanka to ciągłe wytyczne, ludzkie zasady, redukowanie duchowego piękna do intelektualnych wykładów. W efekcie modlitwa przestaje być spotkaniem z Bogiem, a staje się narzędziem ludzkiej i zewnętrznej aktywizacji. Jest to sprzeczne z katolicką duchowości przedsoborową i posoborową. A także wskazuje na fałszywy bądź uzurpacyjny wymiar orędzi. 5. Monopolizacja rozeznania. Fałszywi prorocy twierdzą, że tylko oni sami najlepiej potrafią odróżnić prawdziwe działanie Ducha Świętego od kłamstwa szatana. W tradycyjnej duchowości Kościoła rozeznanie duchów zawsze pozostaje zadaniem całej wspólnoty oraz z pomocą zasady zdrowego rozumu. Wyłączanie wiernych spod tego wspólnego rozeznania i zawłaszczenie ich przez ręce jednego człowieka jest antykatolicką koncentracją władzy duchowej. Skoro więc orędzia od księdza Natanka dopuszczają taką możliwość, to udowadnia nam to w sposób jednoznaczny, że są zupełnie fałszywe. 6.
Deformacja nauki o Kościele jako mistycznym ciele Chrystusa. W orędziach księdza Natanka i w samej jego wspólnocie, zamiast jednego, powszechnego mistycznego ciała Chrystusa, mamy ponad kilkanaście prywatnych wspólnot, rozsianych wokół różnych zaciągów, zakonów czy rycerstw. Tradycyjna eklezjologia twierdzi, że w mistycznym ciele Chrystusa wszyscy członkowie są wzajemnie powiązani przez jeden chleb i jeden duch. Rozbijanie tej jedności na moje i nie moje jest schizmatycznym rozłamem, a nie autentyczną duchową odnową. No i właśnie. Ksiądz Natanek i jego orędzia, mimo że roszczą sobie prawo do bycia wyłącznym i autorytatywnym depozytem skarbów Kościoła katolickiego, to w praktyce nawet nie potrafią stworzyć wewnętrznej, spójnej i jednostajnej struktury, która chociażby z wierzchu przypominała mistyczne ciało Chrystusa, czyli Kościół. Zamiast tego mamy do czynienia z hierarchią wykluczeń. Elitaryzmem jednych ponad drugich. Wszystko jest totalnie porozbijane i panuje totalny chaos, a je jedność wspólnoty. Takie owoce orędzi od księdza Natanka są całkowitym zaprzeczeniem definicji katolicyzmu i muszą być fałszywe, skoro same prowokują taki chaos i nieład. 7. Tworzenie religijno-marketingowych kampanii. Zamiast milczenia, ascezy i modlitwy, jako fundamentu życia duchowego, pojawiają się setki haseł marketingowych, rzekomo zachęcających. Liturgia i duchowość nie są produktami do wypromowania. Są świadectwem Bożej obecności. Jeśli orędzia byłby prawdziwe, to Duch Święty nie pokierowałby nigdy tym miejscem tak, że kult Boży zostanie wykorzystany jako formuła marketingowa dla owych orędzi. To świadczy o komercjalizacji duchowości, a nie o prawdziwej obecności Boga w orędziach od księdza Natanka. 8. Brak wezwania do pokory i nawrócenia osobistego. Choć orędzia księdza Natanka często powołują się na post i modlitwę za grzeszników, to niemal nigdy nie mówią o konieczności osobistej odpowiedzialności człowieka, który modli się za tych grzeszników. Nie ma żadnej wzmianki o stałej konieczności wewnętrznego nawracania się, które musi być stałym elementem życia, szczególnie u ludzi stanu duchownego. Zamiast tego mamy wyłączne budowanie elitaryzmu i wyniosłości ponad innych. My, elita wybranych, musimy modlić się za tych zdrajców grzeszników. Tak naprawdę, to tradycyjna przedsoborowa duchowość katolicka stawia zawsze na wewnętrzną przemianę jako klucz do odnowy Kościoła. Mówiąc potocznie, najpierw gruntownie nawróć siebie, a inni sami wezmą z ciebie przykład. W katolickiej tradycji nie ma miejsca na elitaryzm wybranych. To heretycka i schizmatycka ideologia, która pojawia się w orędziach księdza Natanka i w jego nauczaniu.
Bez pokory i skruszonego serca wszystkie wielkie akcje zewnętrzne zawsze pozostają pustym i nic niewartym widowiskiem. 9. Zmiana misji ewangelizacyjnej w misję przetrwania. Katolicka ewangelizacja, nawet ta najbardziej ortodoksyjna i przedsoborowa, to radosne i pełne nadziei głoszenie Chrystusa, który żyje i zwycięża śmierć. Natomiast orędzia od księdza Natanka tworzą obraz wojennej walki o przetrwanie, jakby Kościół był oblężoną twierdzą, bez żadnej realnej nadziei, za wyjątkiem wybranego kapłana, proroka księdza Natanka. Taka negatywna apokaliptyka w nauczaniu tych orędzi deprawuje misję Kościoła, który powołany jest do głoszenia zbawczej i radosnej nowiny. I to nawet w obliczu ogromnych niepewności dziejowych. Misją Kościoła nigdy nie było postanu wojny, atmosfery lęki i strachu przed zanikiem instytucjonalnej struktury. To zupełnie zignorowanie nauczania Pisma Świętego, że bramy piekielne nigdy nie przemogą Kościoła. Oraz zupełnie zignorowanie Bożych zamysłów i Bożej mądrość w prowadzeniu dziejów świata. Taki stan rzeczy w orędziach odstawia Boga na boczny tor i stawia na piedestale księdza Natanka w roli jedynego wybawcy i wybranego proroka. Takie wnioski płyną z orędzi księdza Natanka, co wskazuje na ich fałszywość. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało lub nie, jeśli chcesz kolejnych analiz kazań lub orędzi księdza Piotra Natanka, udostępnij ten materiał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Robię to po to, żeby cię ostrzec, ale wybór należy do ciebie.